Witajcie kochani! Zapraszam Was dzisiaj na test podkładu Eveline Better Than Perfect. Jest to najnowszy podkład Eveline. Jest tutaj napisane, że ma się nie przenosić, bo to jest No Transfer Formula. Ja dzisiaj zamierzam robić zakupy, wiozę córę na salsę, więc w tym czasie będę się jak zwykle szlajać po drogeriach, mając oczywiście ze sobą maseczkę. Więc bardzo sprzyjające warunki, aby przetestować ten podkład. No i cóż, przeczytajmy sobie, co nam obiecuje producent. Makijaż plus pielęgnacja. Nawilżająco kryjący, komfortowy podkład nowej generacji z formułą No Transfer, odporną na ścieranie, zapewnia trwały makijaż bez pozostawiania śladów. Kosmetyk łączy w sobie walory pielęgnacyjne i makijażowe. Dba o cerę, wyrównuje jej koloryt i zapewnia naturalny, promienny wygląd. Zawarte w recepturze składniki aktywne jak kwas hialuronowy i kolagen roślinny nawilżają i regenerują skórę, a naturalny skwalan zapewnia jej miękkość i elastyczność. Formuła przyjazna maseczce. Zobaczymy. Zobaczymy. Można budować poziom krycia według potrzeb. No, bardzo chętnie sprawdzę. Jak wiecie, ostatnio jestem zakochana w tym podkładzie Perfecta All Day i to jest też właśnie podkład niby pod maseczkę i on faktycznie się nie odbija, przynajmniej u mnie, już sprawdziłam. No jego jedynym minusem jest to, że te kolory po prostu to jest dramat, ale tak jak mówiłam, ja sobie radzę rozjaśniaczem z tym problemem. Uwielbiam go za to, jak wygląda na skórze i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak będzie z tym. Ja mam kolor 02 Light Vanilla, to jest odcień Warm, ale jak patrzyłam na jedynkę, to była taka bardzo, bardzo jasna. Kolorów w gamie jest 5. Jego cena za 30 ml to jest 28,99 w Rossmannie. Fajna tubka, już mi się podoba, bo z tych tubek można wycisnąć wszystko. Czyli jak Wam się kończy, to nawet możecie ją rozciąć i jeszcze wygrzebać. Natomiast z tych takich właśnie szklanych, no niekoniecznie. Plus jak gdzieś wyjeżdżacie czy coś, no to taki w szklanej buteleczce jest cięższy niż takie opakowanie, więc ja osobiście wolę takie, mimo tego, że nie jest jakieś nie wiadomo jakie luksusowe. Zapieczętowany. Brawo. Przynajmniej wiem, że nikt go nie macał. Są testery, także to też fajnie, bo <laughs> no jak nie ma testerów, no to jak wybrać kolor podkładu, to jest potem dramat. I zobaczmy sobie tą 02. Ja już go dotykałam w sklepie. No i tutaj, jeżeli chodzi o to krycie, to wydaje mi się, że szału nie będzie, ale no mogę się mylić. Proszę bardzo. Tutaj mamy taką dwójeczkę, troszkę żółtą. O, tak się to prezentuje.
No i dobra, kochani, lecimy z koksem. Jak widzicie, niedoskonałości nie chcą mnie opuścić, także mamy z czym się bawić. Ostatnio pod filmem <laughs> dostałam taki ładny komentarz, jak mnie śledzicie na Instagramie, to pewno widziałyście, bo udostępniłam go, a co? Dziewczyna mi napisała, jak można tak wyglądać bez makijażu? Tragizm. No ja tam twierdzę, że to jest raczej realizm i raczej, no nie mówię, że wszyscy wyglądają tak jak ja, że mają przebarwienia i wypryski, ale na litość boską, no przecież umówmy się, ile jest osób z idealną cerą wśród nas? No chyba, nie wiem, gwiazdę po jakichś zabiegach BB Glow i tego typu. Mnie nie uderzył ten komentarz, bo ja jestem... Znaczy, nie uderzył, mnie uderzył ten komentarz, ale nie bezpośrednio mnie. Ja jestem przyzwyczajona do tego, że mam wypryski i tak dalej, jestem z tym pogodzona zupełnie już teraz. Ale chodzi mi o sam fakt, jak można komuś coś takiego napisać. Bo jeżeli ktoś by nie był odporny i tak dalej, to teraz by siedział w kącie i na przykład płakał. Nie każdy umie sobie z tym poradzić. Mnie na przykład jeszcze kilka lat temu załamałby taki komentarz. Siedziałabym i bym przeżywała, naprawdę. W tej chwili przeżywam jedynie to, jak można być po prostu takim człowiekiem, żeby pisać takie rzeczy komuś pod filmem. No i tyle. Kolor wydaje się być spoko. Znowu tutaj widzę, że mnie nieładnie rozjaśnia. Poczekajcie sekundkę. Musiałam zasłonić sobie rolety, bo jak świeci słońce, to z tej strony, z tej, jakby jestem taka super jasna, a z tej jestem taka, jak powinno być, więc bez sensu. No i zasłoniłam i muszę zacząć to wklepywać, bo jak on mi zastygnie, to będzie ała. No to lecimy.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
No i mamy pół twarzy. Powiem Wam, że jestem zaskoczona. Bo kiedy swatchowałam ten podkład na ręku, wydawało mi się, że on praktycznie krycia to miał nie będzie. A tutaj, zobaczcie, połówka twarzy z i bez. No muszę przyznać, że całkiem ładnie wyrównał ten koloryt, nawet na takim poziomie, na którym się nie spodziewałam. Myślałam, że wszystko będzie mi przebijać, że on będzie tylko miał ładne wykończenie, a tutaj naprawdę muszę sobie go przeciągnąć, bo mam wrażenie, że minimalnie ciemnieje, ale to sobie zaraz sprawdzimy. No powiem Wam, że na tą chwilę spoko, naprawdę spoko. Nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego krycia, ale ładnie wyrównuje, naprawdę ładnie. No i ta cera, jak widzicie, ona się błyszczy, czyli zostawia taki fajny glow, czyli to, co lubię. No, jestem pod wrażeniem, słuchajcie, na razie. W porównaniu do tej połówki Te przebarwienie jednak naprawdę trudno przykryć nawet takim, wiecie, lekko kryjącym podkładem, żeby one tak raczej nie wybijały się na pierwszy plan. Dobra. Nałożymy sobie drugą warstwę. Ja sobie tutaj nałożę świeżą porcję, a obok zostawię i zobaczymy, czy on ciemnieje. Robimy sobie drugą stronę twarzy i zaraz będziemy próbowały budować to krycie. Widzę, że film z nowościami makijażowymi z Action przypadł Wam do gustu po wyświetleniach. I tak się zastanawiam, może bym pojechała do Action, już któraś z Was też mi pisała o takim właśnie pomyśle na film, żebym pojechała do Action i sprawdziła, co aktualnie jest fajnego po prostu, nie tylko z makijażu, ale ogólnie. I chyba zrobię taki odcinek w przyszłym tygodniu też. Takiej, wiecie, w formie vlogowej. Pojadę, pokręcę Wam, co tam fajnego jest. A już wiele rzeczy stamtąd mam przetestowanych, więc dajcie znać, co myślicie. Przeciągniemy sobie go minimalnie, bo ja tą szyję jednak mam jaśniutką, ucho. Brałam sobie takie kolczyki, że teraz sobie je muszę odginać, no. Tak, wiem, mam to już chyba 2 miesiące, ale wiecie co? Ja to ciągle drapię, mnie to tak denerwuje ten strupek. Bo ja mam takie głupie te pryszcze, że jak one się goją, to mimo wszystko jeszcze jak przejadę, to czuję, że coś tam jest. No a jak coś tam jest, to mnie kusi, żeby to, wiecie, zlikwidować. No i tak prezentuje się cała buzia. Całkiem powiem Wam interesująco, naprawdę, jeżeli chodzi o taki podkład na co dzień właśnie pod maseczkę. Tego też jestem ciekawa, jak się dzisiaj sprawdzi pod maseczką, bo no... Na pewno pojadę do Auchan na zakupy spożywcze. To będzie jakieś bite pół godziny, 40 minut. Potem młodą zawiozę na salsę. No to będę miała jakieś 1,5 godziny z transportem jej tam. No to daje sporą szansę na konkretne przetestowanie tego podkładu. Tym bardziej, że już będzie popołudnie. Więc kilka godzin już ten podkład będzie na twarzy. Zobaczymy. W tej chwili mamy 11:18. Czyli będziemy liczyć, jak go przypudruję dopiero. No czyli gdzieś no, od pół do 12 powiedzmy. Spoko. Powiem Wam, że spoko. Mi się podoba osobiście. Zerknę sobie w lusterko. Mam wrażenie, że on nie zastyga tak całkowicie, tylko tak, jakby Wam to powiedzieć, do 3/4. Nie jest taki, że zastygnie na mur beton, ale nie jest też taki, że można go teraz na przykład rozmaziać palcem. Wiecie, o co chodzi? No i ma bardzo ładne satynowe wykończenie i wygląda bardzo naturalnie na skórze. Bardzo. Naprawdę. Jakbym nałożyła krem. Mogłabym mieć teoretycznie taką skórę po prostu bez podkładu. O. Oj, fajnie by było mieć taką wyrównaną skórę. Kiedyś do tego dojdę. Tutaj mam tą porcję, którą sobie zostawiłam i teraz ją rozetrę i sprawdzimy razem, czy on ciemnieje.
Ciężko stwierdzić. Chyba minimalnie. Jak tutaj mam to rozjechane, a tutaj to nie rozjechane, to tak z pół tonu tutaj widzę. Nie wiem jak wy. No dobra, to jak już to rozmaziałam palcem, to spróbujmy sobie dobudować to krycie. Na pewno na tego wariota tutaj. Albo po prostu na pół twarzy dobudujmy, żeby było widać w stosunku do tej. A że ta strona jest troszeczkę gorsza, no to na pewno będzie widać. Ale to słońce dzisiaj szaleje, słuchajcie. Ale fajnie, że jest, bo nie świeciło chyba z 2 tygodnie. Dobra. Zobaczmy, jak on się będzie zachowywał teraz.
At a slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe.
Szybki look w lusterko. Da się budować. Da się budować i nic złego się nie dzieje. W sensie, jeżeli chodzi dalej o tego pimpka, to umówmy się, on jest bardzo czerwony, więc jego ciężko będzie zakryć bez korektora. Ale jeżeli chodzi o wyrównanie pozostałej części, to uważam, że bardzo ładnie to krycie się nabudowało. Nie przesadnie, no taką jedną warstwę po prostu. Ale fajnie to wygląda, nadal wygląda to bardzo zdrowo. Czy tutaj w ogóle widać, że ja mam podkład? No jakby się tak mocno przyjrzeć, no to widać, ale generalnie wygląda to jak taki krem BB w sensie naturalności. Także to na jego plus. Ładnie wygląda. No i nie smużył przy drugiej warstwie ani nic z tych rzeczy, nadal ma swój glow, także spoko. Dobra, żeby było równo, to sobie teraz szybciutko nałożę tą samą ilość na drugą stronę twarzy. Korektor i będziemy go przypudrowywać i liczyć czas trwałości, no nie? Jak widzicie, on bardziej błyszczy się po nałożeniu zaraz, a potem tak leciutko zastyga właśnie. Bo tutaj już aż takiego glow nie ma, znaczy jest, ale nie tak mocno jak bezpośrednio po nałożeniu, o. Że on potem sobie usiądzie, troszeczkę zastygnie, a glow zostaje, co też jest fajne. No jak na razie powiem Wam, że same pozytywne wrażenia, nie mogę powiedzieć. Czy on ma jakikolwiek zapach? Ja tu nic nie czuję. To też dla wrażliwych nosów jest plusem. Ok, idziemy przykryć to i zaraz do Was wracam. Korektor nałożony, twarz przypudrowana. Przypudrowałam się Wibo Aquamist, a korektor, jaki użyłam pod oczy, to jest ten Multitasker z Rimmel 030 Light. I co mam Wam teraz do powiedzenia, zanim wykonam resztę makijażu? Że jestem zadowolona. Naprawdę.
To, jak ten podkład leży na skórze, praktycznie jest niewidoczny. On jest wręcz taki wygładzający, można powiedzieć, bo ani nie widać porów, ani nie widać po prostu zmarszczek, nigdzie nie wchodzi brzydko. Naprawdę ładnie wygląda. Jestem pod wrażeniem. Puder też na siebie przyjął bardzo ładnie, wygląda to wszystko gładko. Czyli reasumując, wszystko to, co sobie cenię na chwilę obecną w podkładach, czyli właśnie glow, taki naturalny dość wygląd przy wyrównaniu porządnym kolorytu i to, że nie podkreślają jakoś nie wiadomo jak porów. Mało tego, jest bardzo przyjemny w odczuciu, czyli ja nie czuję żadnego ściągnięcia, jest bardzo komfortowy. Dobrze, idę zrobić makijaż. W ogóle teraz jest godzina 11:30, no, ale przewidziałam co do minuty po prostu. Więc od tej pory liczymy sobie test trwałości. Ja sobie jeszcze teraz idę poza kadrem nałożyć bronzer, róż, rozświetlacz, zrobić makijaż oczu i do Was wracam. Jestem z powrotem i teraz Wam szybciutko opowiem, czego użyłam. Bronzer Nat z Revolution Pro. Rozświetlacze cały czas te z Action. Jakoś tak się do nich przyczepiłam, że no nie mogę się odczepić. I róż z Deborah. Błyszczyk jest z Bell, który ostatnio testowaliśmy w ostatnim filmie. To jest ten Nude, no ten taki z kolorem. Nude Shine. Ponieważ i tak będę jadła, piła, wiecie, to i tak go zjem, a potem pod maseczkę, no to cokolwiek nakładać na usta jest bez sensu, chyba żeby to była taka pomadka, no, mi się coś wygadać znowu. Taka bardzo trwała, o. Ale do brzegu. Jeżeli chodzi o podkład, to jestem nim szczerze oczarowana na tą chwilę. Produkty się nakładało po prostu epicko. Epicko, słuchajcie. Zero problemów, zero tarcia, zero problemów z rozcieraniem. Super. Podkład nadal wygląda bardzo dobrze, bardzo gładko, wręcz ta buzia jest taka wyblurowana, muszę przyznać. Porów praktycznie nie ma, a ja mam. Znaczy każdy ma, ale ja mam takie powiększone, bo mam cerę mieszaną. No i wygląda to zupełnie jak przedtem. Jestem naprawdę bardzo zadowolona. Zrobię sobie na pewno jakieś zdjęcie, zresztą mam w planach TikToki też nagrywać, więc spoko. I plan jest taki, że zanim jeszcze wyjdę, żeby wieść dzieci i jechać na te zakupy, to przyjdę się Wam pokazać z taką mini aktualizacją. To będzie za godziny 2, ponieważ 14:15 gdzieś będę wychodziła, a teraz jest 12, żeby zaktualizować Wam stan tego podkładu przed założeniem maseczki. Bo potem dopiero przyjdę, jak już wrócę z salsy, czyli to będzie gdzieś Nie wiem, 6, 7, której go nałożyłyśmy o wpół do 11, czyli gdzieś o wpół do siódmej, wpół do ósmej, tak? Będziemy sobie go podsumowywać po tam minimum 8 godzinach. I co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? No, że już mam kilka wniosków i porównań, które mi się nasunęły na jego temat, ale to Wam powiem dopiero wieczorem w podsumowaniu. Na tą chwilę naprawdę jestem bardzo zadowolona, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko się prezentuje. Najbardziej jestem zszokowana tym, że tych porów nie widać w ogóle. Szok, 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 niedowierzanie, resztki nadziei. W szoku też trochę jestem, bo tak podchodziłam do tego podkładu, powiem Wam, jak pies do jeża. Stwierdziłam, że go kupię i tak pewnie go nie będę używała, no bo jak on jest taki mało kryjący, no to chociaż trochę tego krycia bym potrzebowała, tak mi się zdawało, kiedy testowałam go na ręce. A w tej chwili, no powinnam zasadzić sobie kopa, słuchajcie, bo no na buzi wygląda to całkiem fajnie i to krycie też jest takie w sam raz. Więc tutaj, wiecie, pierwsze wrażenie takie na ręce, kiedy swatchujecie, nie zawsze jest adekwatne do rzeczywistości, chociaż w większości przypadków u mnie się zawsze zgadzało. Tym razem jednak jest inaczej. No hejeczka, moi mili, mamy godzinę 14:19, za 11 minut muszę wyjść. Ale przyszłam Wam zaktualizować podkład i przyjrzyjmy się sobie. Super. Jak na razie naprawdę ładnie. Nie wiem, czy nie będzie się wyświecał. Zobaczymy. No i to jest właśnie ten moment, kiedy Wam się pokazuję, bo teraz już będę w maseczce. Dlatego tutaj mamy aktualny stan rzeczy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało później. Pomalutku, pomalutku coś tutaj zaczyna się więcej świecić, ale czy ja wiem? No na razie jest ok. No, to widzimy się wieczorem. Buziaki, pa. Witajcie ponownie, kochani. Przed chwilą wróciłam do domu i teraz podsumujemy sobie podkład. Pierwsze zaskoczenie to, jak pewnie zdążyliście zauważyć, ja się nie świecę. Ja nic nie poprawiałam, teraz nałożyłam tylko ten błyszczyk, bo moje usta wyglądały na takie creepy i suche. Ten błyszczyk z Bell z Biedronki. Słuchajcie, no powiem Wam, że to jest w ogóle hicior. Tutaj się świecę, bo mam rozświetlacz nadal, a tak, to jest sobie cały czas ten piękny glow. Drugą rzeczą, którą tutaj zauważam w kamerze, bo na żywo, czekajcie, muszę zerknąć.
Na żywo to nie jest tak widoczne. Tutaj w kamerze, może przy tych lampach, widać minimalną różnicę między buzią a szyją. Szyję tutaj mam jakby bardziej różową, a jednak buzię mam bardziej żółtą. O, tutaj teraz to mocno widać jakby. Ale na żywo, jak tak na siebie patrzę tutaj w lusterko, no to nie ma takiej różnicy, więc to może być sprawka lamp. Kurczę, jeżeli chodzi o ścieranie się, to powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo zadowolona. Na maseczce była jedna malusieńka, taka cieniusieńka kreska odbita. A chodziłam naprawdę długo dzisiaj w masce, bo byłam w Auchan jakieś pół godziny. Potem byłam w ciuchu, gdzie było ogólnie gorąco przez kurtkę, tam jest zawsze tak ciepło jakoś i no wiecie, tam jest maseczka, więc to wszystko paruje. Ja to w ogóle mam wrażenie zawsze, że mi pod tą maseczką wszystko paruje. Poszłam do Rossmanna, dreptałam godzinę, a potem jeszcze z Alą zajechałam do plazy. Więc jeszcze chodziłam w maseczce. No i tak jak na siebie patrzę, to jestem mega, mega zadowolona. Ten podkład nadal wygląda tak dobrze, jak wyglądał rano, słuchajcie. No naprawdę, gdyby nie to minimalne przyciemnienie, po prostu kolor może nie trafiłam, powinien być zdziebetko jaśniejszy. To ja tutaj nie widzę zastrzeżeń. Cały czas mam bardzo ładnie rozświetlacz, róż, bronzer. To wszystko zostało na swoim miejscu. Ja jestem naprawdę tym podkładem zachwycona. Gdyby nie dećko z tym kolorem, to naprawdę. Ale to akurat mogę sobie zrobić albo rozjaśniaczem, albo przyciemniaczem potem w lato z NAM, także tutaj nie ma problemu. Nawet tusz mi się odbił od parowania zapewne tej maseczki, tutaj widzę. A jeżeli chodzi o sam podkład, to naprawdę petarda. On nigdzie nawet zważony nie jest. On nawet się utrzymał, słuchajcie, na nosie. Gdzie ja zawsze mi się ścierają te podkłady. Szczególnie jak mam maseczkę. Nie jest zważony tutaj w kącikach. Przy tych moich tutaj, jak się to nazywa, linia uśmiechu. No po prostu nigdzie. Bardzo ładnie wygląda i nadal gładko. I powiem Wam, że tak jak Wam wcześniej mówiłam, ja myślałam, że ja tego podkładu używać raczej nie będę, ale kupię i przetestuję go dla Was, bo właśnie z powodu tych swoich właściwości nieścieralnych, że tak powiem, może być fajny i do mieszania z innymi podkładami. A tutaj rybka, ja go będę samodzielnie używała i to z wielką chęcią, słuchajcie. Tym bardziej, że nadal czuję komfort na skórze, jakbym nic nie miała, nie czuję się obciążona tym podkładem. I teraz moja jedna konkluzja, że to jest po prostu, tak mi się przynajmniej wydaje, jeżeli chodzi właśnie o wykończenie, to jest lepsza wersja Tego podkładu, czyli Eveline Selfie Time, bo Selfie Time miał przepiękne właśnie takie wykończenie. Tylko że miał deczko mniejsze krycie, no i nie był tak odporny na ścieranie, tak? Ale jeżeli chodzi właśnie o nie zbieranie się i tak dalej, ten glow na skórze, no to on pod tym względem też był właśnie super. No i wniosek mi się nasuwa taki, że to jest po prostu jego ulepszona wersja, ten podkład. Do aktualnego stanu rzeczy, maseczek i tak dalej, więc no ja jestem zachwycona, słuchajcie. Myślę, że warto spróbować, warto się też przyczaić na jakąś promkę, no on pewnie za chwilę będzie na jakiejś promocji, założę się. Chociaż 28 zeta za podkład, no to nie jest jakoś strasznie, umówmy się. Potwierdzam, jest to podkład, który się nie ściera, nie odbija na maseczce, wytrzymuje cały dzień w ładnym stanie. Na pewno będą z niego zadowolone też skóry dojrzałe, bo on nigdzie nie włazi, czy tam właśnie z pierwszymi oznakami starzenia. Czy ja muszę coś dodawać? Nagrywałam dzisiaj z nim TikToki, nagrywałam storki, no na storkach miałam filtr, żebyście nic nie widziały. Ale ja naprawdę jestem pod wrażeniem tego podkładu, słuchajcie. No i z tą oceną tego podkładu Was dzisiaj już żegnam. Dajcie znać, czy miałyście, czy u Was też się tak dobrze spisało jak u mnie, a ja już dzisiaj uciekam. Do zobaczenia, buziaki, papa.